Dzień dobry kochani, nasza kuchnia już dojechała do nas. Idziemy sobie zobaczyć, jak to wygląda. Dla tych, którzy nie wiedzą, o co chodzi, no to polecam sobie zobaczyć poprzedni mój film, w którym planowałem tę kuchnię. Tam pokazuję, jak to się robi, na co zwrócić uwagę, jakich zasad się trzymać i tak dalej. I jeszcze w poprzednim filmie, jeszcze jeden film wcześniej tłumaczę też, o co tutaj chodzi, a tak w skrócie, no to zamówiłem całkowicie nową kuchnię dla nas. Będziemy sobie ją tutaj składać. Zobaczcie, tutaj to wszystko, te paczki to są, to jest nasza kuchnia. Ja nie, już nie pamiętam teraz ta kuchnia z ilu szafek się składa, ale chyba z dwadzieścia albo lepiej. Dodatkowo jeszcze tutaj, tutaj i tutaj jeszcze stoją słupki, także jest tego troszeczkę. Dla tych, którzy nie wiedzą, to wymyśliłem sobie takie coś, że zamówię do nas tutaj, tutaj do tego pomieszczenia nową kuchnię, olbrzymią można by powiedzieć, bo jest tam wyspa. Sama kuchnia jest w formie litery L i ma cztery dwadzieścia na dwa i pół metra, coś takiego, już teraz nie pamiętam. Sama wyspa jest ogromna, bo ma dwa czterdzieści na, na metr dwadzieścia. I wymyśliłem sobie, że tak zamówię tą kuchnię, e, pokażę wam, o co chodzi w takiej kuchni właśnie modułowej, jak to wszystko wygląda, że niekoniecznie to, że jest jakaś kuchnia modułowa, czy tam systemowa, zwał jak zwał, to musi być to jakieś gówno z papieru i tak dalej. E, więc pokażę wam, jak to wszystko wygląda. Mm, sobie przetestujemy ją, będziemy ją testować tu w takich normalnych, codziennych warunkach. E, jak widzieliście, ta kuchnia przyjechała do nas w paczkach. Będziemy składać szafka po szafce. Pokażę wam, jak to zrobić w miarę, e, w miarę możliwości, żeby to poszło sprawnie, na co zwrócić uwagę. Mm, pokażę wam to, bo mam tutaj w tym wieloletnie doświadczenie, naprawdę. E, sam na co dzień już dzisiaj szafek nie składam, ale w przeszłości składałem ich bardzo dużo, mam złożonych tysiące szafek, także mam trochę o tym pojęcie. Pokażę wam, na co zwrócić uwagę. Postaram się to zrobić wszystko, no właśnie, bo myślałem, żeby to, e, przytargać tu od nas z produkcji narzędzia. No i wiadomo, szybko, ładnie, sprawnie po to poskładać, pokazać wam, jak to wygląda. Ale no, sobie tak myślę, że trochę będzie się nam to mijało z celem. A chodzi mi właśnie o to, żeby pokazać wam, jak to poskładać, e, w takich, powiedzmy, domowych warunkach. Także już gdzieś tam na TikToku pytałem i jest pomysł taki, żeby kupić potrzebne narzędzia do tego, żeby taką kuchnię poskładać, te szafki poskładać i samą kuchnię zainstalować też, zamontować. Eee, I jest ten pomysł, żeby kupić właśnie takie narzędzia te potrzebne w Action, żeby to nie kosztowało za dużo. Eee, przy okazji sobie sprawdzimy, czy takie narzędzia z Action są w ogóle czegokolwiek warte, albo chociaż warte swej ceny. I, i to jest, to jest fajny pomysł, mi się wydaje, no bo nie sposób jest wziąć tam wkrętarki jakieś za ileś set złotych, euro, czegokolwiek i to skręcać, prawda? Tu bardziej chodzi o to, że ta kuchnia, że ta kuchnia jest modułowa i taka, powiedzmy, do samodzielnego montażu, żeby sobie to samemu zrobić. Dlaczego też? No bo wielu nawet moich klientów, kupując właśnie, decydując się na taką opcję kuchni modułowej, decyduje się też na samodzielny montaż. No i oczywiście jest przy tym wiele pytań i tak dalej. Ja naprawdę bardzo chętnie wszystkim odpowiem i pomogę, ale czy nie łatwiej by było jakby sobie oglądnąć tam jakiś film i tak dalej, jak złożyć daną szafkę, no to na pewno i pokazać to, a tak tłumacząc komuś przez telefon, no to też słabo. Dlatego postanowiłem, że właśnie takie filmy ponagrywam, pokażę wam, jak to zrobić. Zobaczycie tak naprawdę, jak taka duża kuchnia, tam wychodziło jakieś nie, około trzydziestu tysięcy złotych, chyba z siedem i pół tysiąca euro. Jak taka kuchnia wygląda? Jest przeogromna, naprawdę. Dla tych, co nie chcą czekać do efektu końcowego, no to odsyłam do poprzedniego filmu. Tak, tam w poprzednim filmie projektowałem. Tamten film jest turbo długi, ale to można sobie przyspieszyć albo pomijać ileś tam, ileś tam minut. On trwa chyba, z tego co kojarzę, czterdzieści minut, także sporo. Ale można sobie zobaczyć, jak na przykład się projektuje taką kuchnię, na co zwrócić uwagę i tak dalej. Ja nie będę się tu turlał po podłodze, e, znaczy na podłodze składał, tylko sobie przygotuję tu taki stół, powiedzmy, roboczy, między innymi dlatego, żeby się właśnie po podłodze nie turlać i też dlatego, żebyście wy to po prostu lepiej e, mogli zobaczyć. Także mm, właśnie, stół. Ja mam tutaj takie dwie szafki, zaraz wam pokażę. One zostały mi gdzieś z jakiejś wyspy, mi się wydaje, że one przy jakiejś wyspie stały. I te fronty, w sumie jest to stary model, tego już nie ma, także mogę sobie to wykorzystać, te dwie szafki. Tutaj przywiozłem sobie też taki stary blat z produkcji. Na nim też kiedyś składaliśmy jakieś tam szafki. Także mamy tutaj kąt prosty zaznaczony, ale to też wam pokażę, jak właśnie taki kąt, jak trzymać kąt w szafkach. I co, bardzo dużo tu składania mnie czeka, bo jest, jest tego naprawdę trochę. Jeszcze tutaj mamy właśnie takie płyty na, na wyspę. Fajny marmurowy kolor. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało, jak już będzie złożone. Ja jestem naprawdę bardzo ciekawy. Wydaje mi się, że będzie to bardzo ładnie wyglądało, ale zresztą sami sobie to zobaczymy, jak już złożymy całą tę kuchnię. Nasze pomieszczenie jest prawie gotowe. <laughs> Prawie gotowe. Muszę tylko tu swój rower stąd zabrać. E, mam już, kupiłem różne tu rurki, rzeczy, wężyki do podłączenia wody, ponieważ u nas szafka zlewowa wejdzie gdzieś mniej więcej na tej wysokości, a podłączenia są tam. Także sobie to przeciągnę jeszcze, to też pokażę Wam, jak to robię. Takimi właśnie w miarę prostymi sposobami to wszystko porobię.
Także no, tu już mamy pomieszczenie praktycznie przy, przygotowane. Jedno, co mnie martwi, bo tu jest podłoga bardzo krzywa i mierzyłem ostatnio, to tutaj od jednego rogu, bo Jezu, gdzie to widać tutaj, od jednego rogu do drugiego rogu jest różnica trzy i pół centymetra, także to jest sporo. Ja postaram się to zgubić na nóżkach, bo tyle się da zgubić na nóżkach. Wiadomo, kuchnia musi stać w poziomie. To w ogóle bez dwóch zdań. Ona nie może stać krzywo. Ale to zobaczymy jeszcze, jak zacznę stawiać tutaj, zacznę montować te szafki, to, to zobaczę jeszcze, jak to zrobię. Czy na nóżkach wydaje mi się, że powinienem to rozkręcić, ewentualnie się coś tam podłoży. Jakoś trzeba sobie radzić. Także ten stół, te szafki zaraz sobie tu je przytargam, postawię tu, dam na to ten blat, go tam trochę złapię kilkoma wkrętami, żeby się to nie ruszało. No i myślę, że to będzie w miarę dobrze wyglądało to wszystko. Dobra, kamera ustawiona. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze widać tutaj, jak będziemy, będę stawiał te szafki. E, dobra, idę po te szafki. Teraz jeszcze skręcę je razem, złączę, żeby się nie chibotały tam. Nie dawałem tu nóżek, no bo jakbym dał nóżki raz, żeby była taka, mogłaby się wywrócić, a dwa, byłoby też już za wysoko. Lepiej jak jest tak nisko. Też w sumie na produkcji mamy taką mniej więcej wysokość, dlatego zostawię tak jak tu, tylko tą dam tam, a tą tu. Dobra. Zaraz je skręcę do kupy, blat na to kładę i w sumie będziemy mieli stół roboczy gotowy. Muszę tylko jednego tu z tyłu dodać, żeby to złączyć. Tak wygląda to od tej strony. Tutaj mamy szafeczkę z półką. Tutaj mamy dwie szuflady. O, jeszcze wkręty jakieś. O, to jakaś taka przedziałka. No i co? I na czas tego składania, jeszcze blat zaraz przykręcę, a na czas tego składania nawet będę miał szafeczkę, żeby gdzieś te narzędzia tam schować sobie, położyć. Także wydaje mi się, że super. Dobra, teraz jeszcze idę po blat. Nałożę na to, przykręcę i w sumie będzie nasz stół gotowy. Może trochę... O!
Dobra, blat od dołu przykręcony. Dobra, teraz jeszcze tutaj ten kąt. Idę po kątownik. No oczywiście, że jest. Ale ja bym chciał ten kąt po tamtej stronie, bo tutaj mam więcej miejsca i jak będę składał właśnie jakieś słupki, to będę mógł sobie tu na tą stronę tak e, przesunąć. Także poodkręcam to wszystko tu i zamocuję z drugiej strony. Mogę przykręcać. Idealnie. Zobaczcie. Tutaj mam równo. Sobie odsunę tu. Nie wiem, czy to będzie tak widać. Idealnie. No lepiej być nie mogło. Dobra, kąt mamy zrobiony. Tego już nie będę potrzebować. Myślę, że takie ułożenie, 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 ustawienie stołu będzie optymalne. Dobra, teraz tu to, co zostało nam takie po tych śrubach. Muszę poszukać papieru ściernego i zjechać to troszeczkę. Niestety nie znalazłem żadnego papieru ściernego tutaj. Nie mamy. Muszę przywieźć, albo może, może będzie w Action, jak pojadę po narzędzia, to, to wezmę od razu ten papier. A póki co to zjadę to troszeczkę nożykiem. Tylko wymienię ostrze.
Szczerze mówiąc, przejechałem to samym nożykiem i jest gładko. Żadnych farfocli nic nie wystaje, żadnych drzazg, ale dla pewności jeszcze przejadę to papierem, żeby czasem nie porysowało nam szafki. Także na dziś to będzie tyle. Już w kolejnym odcinku pojadę do Action, kupię potrzebne narzędzia do składania szafek oraz w sumie do montażu całej kuchni. Kupię też ten papier ścierny. Oprócz tego muszę jeszcze kupić kolanko, żeby przeciągnąć podłączenia do wody, żeby wypadły nam w szafce pod zlew. To też już wszystko w kolejnym odcinku. Tymczasem ja się już z Wami żegnam. Zostawcie coś po sobie, jakiś komentarz, na przykład fajny stół. Zasubskrybujcie dzwoneczek, żeby nie ominął Was kolejny odcinek, bo w kolejnym odcinku już będę podłączał tak wodę, przeniosę trochę na lewo i zacznę już składać pierwsze szafki. Także łapa w górę i widzimy się w następnym odcinku.